Dzień dobry Państwu, nazywam się Zygmunt Miernik. Jestem posądzony o tą aferę tak zwaną tortową, która miała miejsce w Warszawie. Właśnie kilka dni temu dostałem dopiero uzasadnienie wyroku na piśmie, gdyż ja nie byłem wpuszczony w czasie odczytywania wyroku na salę. Nie to, że ja byłem usunięty, ale nie mogłem nie wpuszczony, jest to kuriozum, że główny, który winien znać wyrok uzasadnienie sądu, nie zostaje wpuszczony na sąd, tak jak i media i widownia, ale za tym uzasadnieniem wyroku na piśmie już przyszła wezwanie do odbycia kary 50 miesięcy pozbawienia wolności, bezwzględnego pozbawienia wolności, co dla mnie jest kuriozalne, że wiadomo, że inni sprawcy przestępstw miesiącami, latami oczekują na odbycie kary, a mnie się tak szybko przyspiesza. Uważam to za krzywdzące, jestem opozycjonistą, jestem obywatelem Polski i cała moja wina polega na tym, że kocham Polskę. I to, co się stało w sądzie w Warszawie z tortem, było tylko i wyłącznie zwrócenie opinii publicznej na wymiar sprawiedliwości, który jest skorumpowany w układach. Wymiar sprawiedliwości w kraju dzisiaj działa w zależności od potrzeb sędziów, a takich sędziów, jak w Sopocie działałem na to i po prostu jestem osobą, która na przykładzie chce zastraszyć opozycjonistów do jakichkolwiek działań proobywatelskich. Jestem jedyną osobą, która odbędzie karę za stan wojenny. Za to, że siedziałem w stanie wojennym, teraz będę siedział w wolnej Polsce, bo tam walczyłem, za to, że domagałem się ukarania zbrodniarzy wojennych. Myślę, że pan minister Ziobro, prokurator generalny, ja nie proszę o ułaskawienie, z tego względu, że ułaskawia się tylko osoby winne. Nie jestem winny, winni są ci sędziowie, którzy przez prawie 30 lat skutecznie chronią zbrodniarzy narodu polskiego. I to jest moja wina. Myślę, że pan minister Ziobro może wpłynąć na wznowienie tych postępowań. No, nie może być tak w Polsce, że osoba, która nie ma środków finansowych, bo jestem osobą bezrobotną, bez prawa do zasiłku, jedyny mój dochód to jest zapomoga Urzędu Kombatanckiego w wysokości 400 zł miesięcznie, a jestem nękany wieloma procesami politycznymi. Nie jestem w stanie opłacić apelacji trzech już na dzień dzisiejszy. Kasacji, przepraszam, kasacji, które są wysokie i wymagają adwokata.
Będę składał dzisiaj pismo w tym samym sądzie. Nie liczę na jakieś szczególne względy. Liczę, że odrzucą. O zwolnienie mnie z kosztów przyznania adwokata z urzędu. Jeżeli to nie nastąpi 1 sierpnia, zgłaszam się do Zakładu Karnego w Wojkowicach, gdzie zapraszam media. Bo skoro łobuzy, dranie, chciałem nazwać jeszcze bardziej dosadnie, chodzą po wolności, są chronieni przez polskie prawo, to my, opozycja, musimy się od nich różnić, będziemy w więzieniu. I tak będzie zrobione.
Czego pan oczekuje od ministra? Dlaczego tutaj dzisiaj się spotykamy?
Czego oczekuję od ministra? Po prostu przyjrzenia się wszystkim sprawom. Nie tylko Zygmunta Miernika, czyli mojej, ale Grzegorza Brauna, Sanockiego i wielu innych działaczy opozycji, których wymiar sprawiedliwości, pseudo, niesprawiedliwości społecznej, sędziowie uczyli komunizmu, zwalczają. Najwyższy czas jest nie naprawa, bo to się nie da naprawić tego wymiaru sprawiedliwości. Jest to zgniły fundament, jest to powszechna korupcja w sądach, o czym już nawet pan minister Ziobro mówi. Sędziowie są bezkarni, nie ponoszą żadnej odpowiedzialności za swoje czyny niezgodne z prawem, konstytucją, z kodeksem. Narażają skarb państwa na milionowe straty. Bo przecież setki spraw wygrywamy w Strasburgu. A więc nie płaci to sędzia, to płacimy my, pani, ja, każdy z nas z własnych podatków. Nie może tak być, że sędzia może być bezkarny. Jeżeli sędzia zawinił, jest narażany na straty, tak jak w wielu innych zawodach. Ma ponosić odpowiedzialność. Ma ponosić odpowiedzialność za swoje czyny. Sędziowie winni być z wyboru, z doświadczenia, a nie z dziedzictwa. Bo dzisiaj zawód sędziego jest dziedzictwem dziadków, pradziadków. I ci sędziowie jeszcze są gorsi od morderców, bo trzeba nazwać sędziów morderców, bo jeżeli sędzia orzeka karę śmierci, jak było orzekane do żołnierzy wyklętych, wiedzą, że jest to czysta hutwa, że jest to nieprawda, to jest zbrodnia sądowa, a on jest po prostu zbrodniarzem. Nie ma nic gorszego jak nieuczciwy sędzia. Bo każdego przestępcę, najbardziej okrutnego, największego zboczeńca, jest się w stanie doprowadzić przed wymiar sprawiedliwości. Nieuczciwego sędziego, łapownika, nieuczciwego sędziego, który tuszuje sprawy różnych afer, nie można mu nic zrobić. To nie jest immunitet. Przed tym immunitet nie może chronić sędziego.
Bardzo.
Dziękuję.
A to wszystko się robi działaniem operacyjnym służb specjalnych, gdzie nie możemy się dostać do pana Ziobro z uwagi na to, że pisma nie dochodzą w ogóle przez biuro, są zabierane przez agentów i nic.
Generał Ciastoś chodzi dalej. Agentów.
I tu ja napisałem, zapewne pan minister nie wie o specyfice i kulisach działań operacyjnych służb specjalnych.
Słuchajcie, nie mam za dużo tych materiałów.
A za co teraz jest ten wyrok? Teraz.
Za to. A następne są w drodze.
Za to.
Apelacje. Jeżeli pani sobie życzy, zostawię. Nie mam więcej, no przepraszam. Inne telewizje, podzielcie się, skserujcie. Tutaj jest na przykład sprawa, którą odrzucił prokurator, kiedy mnie policja usiłowała zabić. Słowo daję, nie przesadzamy, można się utrzymać. Jest to dokumentacja, możecie się odwoływać. To były tak zwane chwyty obezwładniające. Nie wiem, będzie pan widział. Chwyty obezwładniające, rzucając mnie na postument pomnika, gdzie głowa mi mija kilkanaście centymetrów od stopnia. Od stopnia. Dobrze, pani to zostawię. Słucham? Moment, trzymaj. Akcja policji w Nowym Sączu w obronie wyburzonego później pomnika kosztowała, proszę państwa, 274 tysiące. Nie wiem, no to może jakoś dołożyć. No nie wiem, przykro mi, ale no nie przewidziałem aż takiej konsekwencji. I następne tutaj ma pani wyroki, macie państwo wyroki. Następne, które czekają w kolejce. Poza, to jest do prywatnej wiadomości. Jest to czyste ukaptowanie w ten sposób, że następne sprawy, które wyjdą, mam tych spraw trochę. Proszę państwa, nie za żadne chuligaństwo, pijaństwo, niewłaściwe jazdy czy inne przestępstwa, które się będą wstydzić za to, że upomniałem się o wyburzenie pomników <clears throat> w Nowym Sączu, w Katowicach, które zostały usunięte.
Mhm, tak. Mhm.
Systematycznie na przykład w Nowym Sączu, bo widzi pani tutaj, ja tak biłem tych policjantów, że na 9 dni wylądowałem w szpitalu. Nie wiem, czy pani się przyjrzała temu zdjęciu.
Tak, widziałam.
No, wylądowałem ja na 9 dni w szpitalu.
Mhm.
W Katowicach podrapałem łydki policjantowi, który sędzia mnie później skazał, bo powiedziała ta sędzina, że ona nie potrzebuje moich świadków przesłuchiwać, bo jeden widział, drugi słyszał, a poszkodowany wskazał na mnie palcem. A więc pozostali świadkowie są zbędni.
Bo ona już ma wyrobione zdanie i mówiłem, no niech pani tak dalej mówi, bo ja to z przyjemnością słucham, bo mi się przypominają moje młode lata. Bo pani mówi tak jak pijany esbek. No i za to zostałem skazany. Jest tu wyrok. Słuchajcie, no to jest żenujące. To nie może tak być w tym kraju. Jeżeli sądy będą wybierane przez społeczeństwo, jeżeli sędziowie będą mianowani dopiero po wieloletniej praktyce w wieku tam około 50 lat, już z pełnym doświadczeniem życiowym, kiedy będą wiedzieć, że jeżeli się ich złapie na przekręcie, to tracą nie tylko prawo wykonywania zawodu, ale cały majątek zgromadzony przed i obecnie. To będzie pytanie, czy mi się to opłaci. Nie tylko ich, ale ich najbliższej rodziny, jeżeli nie udokumentują pochodzenia majątku. To wtedy będzie pytanie, czy warto? Nieoficjalnie wiem, że to będzie pierwsza kara te 7 miesięcy. Myślę, że jeżeli nie będzie o ułaskawienie, to mnie ciężko prosić, bo ułaskawia się winnych, nie czuję się winny.
Maja. Maja.
Chociaż to, co spowodowane, i gdyby na mnie wskazano, że to jest zaszczyt, że była ta sędzina poczęstowana troszkę nietypowym tym tortem, dlatego, że to wywołało już proces rozmowy na temat. Kiszczak został ukarany jeden, jedyny w stanie wojennym z prawomocnym wyrokiem. Sędzia na ogłoszeniu podziękował nam za to, że nasza determinacja to powiedziała Kiszczaka przed obraz i oblicze sądu i go skazano.
A gdzie generał Ciastoń?
Będzie, a gdzie jest Ciastoń? Wielu innych, to są tysiące zbrodniarzy. Sędziów, Godyń słynny. No to nie może być tak, że za draństwo się w Polsce awansuje. Dlatego zobaczymy, może się namawiałem dzisiaj posłów w Sejmie o powołanie komisji do zbadania, nie ukarania, pociągnięcia do odpowiedzialności. Ale to nie, komisja sama nic nie zrobi. Może jednak Ziobro zrobi, że powoła jakiś skład do rozliczenia tych ludzi, co skutecznie ich chronili przez te lata.
Mhm.
Bo to nie było samo z siebie.
A czy pan skierował dzisiaj jakąś, nie wiem, petycję do ministra, czy jakąś...
Będziemy we wtorek.
Mhm.
Przygotujemy się bardziej do tego. Będą przygotowane petycje do ministra Ziobry. Będą przygotowane, proszę Państwa, petycje do Rzecznika Praw Obywatelskich. Dzisiaj jedynie złożę pismo o Zwolnienie mnie przyznanie mi adwokata z urzędu do napisania kasacji. Napisania kasacji i wstrzymanie to, żeby to nie było tak jak u wielu osób. W ostatnim dniu mu wyrażają albo nie, mija termin kasacji i jest już puszczam zapowiedzi. Jest to gra wymiaru sprawiedliwości na czas. Zobaczymy, no. Proszę Państwa, nie zajmujemy się tylko zadymami. Robimy wiele spraw. Na przykład teraz wykonujemy remont naszej koleżanki, bardzo zasłużonej, która tak żyje w takich warunkach. Proszę tego nie filmować, bo ona mnie prosiła, bym musiał zamalować twarz. Dajmy jej spokój. To my, którzy walczyliśmy o tą Polskę, tylko nie w tym wymiarze. A więc może już we wtorek przyjadę z nowymi pieniądzami, jak jest to wykonane. Nie zrobili nic decydenci. A ciągle 31 i na inne święta lecą do nas jak muchy do miodu, żeby sobie z nami zdjęcia zrobić. No więc trzeba było, bo znają dokładnie, jesteśmy inwigilowani, no to jest nasze, mam też legitymację do niego, to jest znalezione na ulicy. Proszę zobaczyć, jaki mam numer tej legitymacji. Zadzwońcie do Urzędu Kombinatów, ile jest wydanych już zezwoleń. To 220.